Cześć wszystkim, z tej strony jak zawsze xsomx, a przed wami najnowsze Metro Last Light. Dzisiaj była premiera, dzisiaj nagrywam, prawdopodobnie wrzucę to w sobotę rano, zobaczymy, jak się wyrenderuje, jak będzie działał internet. W każdym bądź razie, nie przedłużając, przejdźmy do rozgrywki. Nie będę się starał, żeby mówić jak najmniej. Wtrącę co najwyżej co jakiś czas słówko, ale postaram się, żebyście zobaczyli sobie czysty gameplay i to, że ta gra jest naprawdę warta kupna. Tak więc zapraszam. Jeszcze tylko słowem wstępu może misję, którą tutaj widzicie, to jest jedna z początkowych bodaj. Trzecia czy czwarta misja. Nie będę zdradzał za bardzo szczegółów fabularnych, powiem tylko, że nasza postać musi się z tego miejsca, które widzicie tutaj, wydostać w miarę jak najciszej. Jesteśmy, że tak powiem, za linią wroga i po prostu musimy wrócić do swoich. Dobra, oglądajcie, zapraszam.
Shit, son of a alarm! Keeping one. Get your
Jak widzicie, rozgrywka prezentuje się całkiem efektownie. Nawet jeśli jest to fragment skradankowy. Niestety nie udało mi się tego przejść całkowicie po cichu. Gra chodzi bardzo ładnie, nie wiem, czy jest to zasługa mojej karty graficznej od Nvidii, która sponsoruje grę, tak, The Way It's Meant to be Played, czy po prostu dobrej optymalizacji, ale kolega Kador, znacie Kadora, już gra z nami zawsze, na swoim Radeonie ma problemy z wydajnością, chociaż mówił, że zmieniła się ona trochę. Coś tam powyłączał, ale nie pamiętam dokładnie co. W każdym razie problem się pojawił. Tak więc być może jest to zasługa karty, nie wiem. Ale nie zajmując się tym dłużej. Dobra. Mamy już kolejnego wroga. To wróg jest, czy co to jest? Nie, to chyba wróg jest. Nie, jednak nie. Może jest tu gdzieś wyłącznik światła. O! Tutaj notatka. Notatka w formie takich wpisów wywiadowczych, jak są w Call of Duty. Call of Duty. Żeby było poprawnie, nikt się nie przyczepił. Więc widzicie, już kilka ich zebrałem wcześniej. Przewinę wszystkie, żebyście sobie obejrzeli. A ktoś nie chce sobie spoilować, to po prostu to fragment przewinie. A jak ktoś zechce poznać historię, nie posiadając gry, no to zatrzymaj, przeczyta. Wszystkie, to jest bardzo fajny patent, wszystkie lampki, wszystkie... O!
Destroy the commie! Fire at will if enemy found! Forward! Right here! Eat this! Make them pay! Some ammo! Could be worse. Oh, commie, you're done for!
I
A jak widzicie, małe spięcie z kolegami. Tak, żeby nie spoilować za bardzo, to powiem tylko, że znajduje się na stacji nazistów. Tych takich rosyjskich nazistów, których widzieliście już w pierwszej części. Nawet były misje dywersyjne w ich bazie. Teraz sytuacja jest mniej więcej taka sama.
Eh? What?
I surrender, you hear?
Dylemat moralny.
I surrender! Let the bigwigs duke it out. I've had enough.
A, niech żyje.
Eh?
No, to jest chyba jedna z tych niedoróbek technicznych. Ale dobra, na razie nie zabijamy go, poddał się. Zachowajmy jakieś zasady konwencji genewskiej. Co to jest? No, grafikę trzeba zdecydowanie pochwalić. Naprawdę silnik prezentuje się świetnie. Mimo że może część z was... A, zapomniałem, że tłumika nie mam. Część z was może czytała tekst umieszczony na łamach Game Industry przez byłego prezesa THQ. Nie pamiętam nazwiska, ale pracował wcześniej on w... A, tędy musimy przejść. O ile dobrze pamiętam, to on był jednym z założycieli Naughty Dogs. O, ale już jest fragment scenkowy, więc na razie się zamykam.
Pavel's almost certainly going to hang. Who knows what would have happened to me had he not released me? Red, blue, yellow. What difference does that make? He risked his life for me. You don't get that much in the metro. I can't just walk away on him.